Opis przepisu: Mazurek wielkanocny na kruchym cieście z pyszną konfiturą morelową, bezikami i solonym karmelem. Czy może być coś lepszego? Nie sądzę. Muszę przyznać, że uwielbiam takie połączenia smakowe. Święta już tuż tuż, dlatego jestem pewna, że przyda Wam się jakiś pyszny i ładnie wyglądający mazurek wielkanocny. Przygotowałam go na kruchym, maślanym cieście w formie dużej pisanki. Ja wycięłam sobie ten kształt za pomocą noża. Jednak równie dobrze możecie upiec mazurka w zwykłej, dużej blaszce prostokątnej. Mój przepis na mazurek wielkanocny nie powinien Wam sprawić żadnych trudności. Ciasto jest naprawdę przepyszne i warte wypróbowania. Zaserwowałam mazurka z morelą marki Darbo, która jest produkowana według starej, rodzinnej receptury. Ma wysoką zawartość owoców do siedemdziesięciu procent. A co więcej, produkty Darbo nie zawierają sztucznych barwników i konserwantów. Ciasta na Wielkanoc. Przy okazji szukasz sprawdzonych ciast na Wielkanoc? Dobrze się składa. Przygotowałam obszerny wpis, ciasta na Wielkanoc i G T średnik ampersand G T, w którym znajdziesz sporo fajnych inspiracji. Dzięki tym ciastom i ciasteczkom Wielkanoc będzie smaczna jak nigdy dotąd. Jestem o tym przekonana. Polecam wypróbować szczególnie mojego sernika wielkanocnego lub wielkanocne ptasie mleczko. Przepis na mazurek wielkanocny. Składniki: trzysta gramów mąki pszennej, dwieście gramów zimnego masła, osiemdziesiąt gramów cukru pudru, trzydzieści gramów cukru wanilinowego, trzy żółtka solony karmel, trzy łyżki białego cukru, jeden pięć szklanki wody, sześć łyżek śmietanki trzydzieści procent lub trzydzieści sześć procent, dwa łyżki masła, szczypta soli. Dodatkowo morela Darbo, dwieście gramów, blanszowane migdały, beziki. Przepis I G T średnik ampersand G T, kopiuj mazurek wielkanocny, przepis krok po kroku. Krok jeden. Kruche ciasto, na stolnicę wsypujemy trzysta gramów przesianej mąki pszennej, można wymieszać pół na pół z krupczatką. Dodajemy dwieście gramów zimnego masła, osiemdziesiąt gramów cukru pudru, trzydzieści gramów cukru wanilinowego, najlepiej z prawdziwą wanilią, a także trzy żółtka. Zagniatamy gładkie, kruche ciasto. Zawijamy w folię spożywczą i wkładamy je do lodówki na trzydzieści minut. Możecie przygotować mazurka w większej prostokątnej foremce lub N P w kształcie dużej pisanki jak ja. Krok dwa. Ciasto dzielimy na dwie części, jedną większą, a drugą mniejszą, ok. jeden pięć ciasta. Większą część rozwałkowujemy i wycinamy w kształt dużej pisanki. Ja piekłam na dużej blaszce, która była w zestawie dołączona do piekarnika. Najlepiej rozwałkowywać ciasto już na papierze do pieczenia. Z pozostałego ciasta formujemy małe kuleczki i lekko wbijamy je w brzegi naszej pisanki. Pieczemy przez około siedemnaście do dwudziestu minut w temperaturze sto dziewięćdziesiąt stopni. Ciasto ma być rumiane, więc pilnujcie je pod koniec pieczenia. Ciasto odstawiamy do przestygnięcia. Będzie ono dosyć kruche, więc delikatnie je wyciągamy z blaszki.
Możemy je zostawić na papierze do pieczenia, bo wtedy łatwiej je będzie gdziekolwiek przełożyć. Krok trzy. Na wierzch przestygniętego ciasta nakładamy gęsty dżem morelowy. Wierzch dekorujemy opcjonalnie domowymi małymi bezikami, tu znajdziesz sprawdzony przepis, oraz migdałami. Ja użyłam blanszowanych. Dodatkowo delikatnie polałam całość solonym karmelem lub roztopioną masą kajmakową. Solony karmel. Do malutkiego garnka wsypujemy cukier. Ja użyłam drobny. Rozprowadzamy go równomiernie po całym dnie. Podgrzewamy na małym ogniu, aż się cukier rozpuści i nabierze jasno-brązowego koloru. Nie mieszamy w tym momencie. Wlewamy ostrożnie wodę, może pryskać, i szybko mieszamy do chwili rozpuszczenia się cukru. Gotujemy przez około trzydzieści sekund i wlewamy śmietankę. Tym razem gotujemy przez około trzy do czterech minuty na małym ogniu i dodajemy masło oraz sól. Tylko mieszamy do momentu połączenia się składników. Odstawiamy z ognia i odstawiamy do przestygnięcia. Przygotowanym solonym karmelem polewamy wierzch mazurka. Smacznego!